O, no i cóż, e, kolejny tydzień przygotowań w sumie minął, e, z turbulencjami tym razem. E, we wtorek e, wyczerpany limit e, zakończonych treningów, e, niedotrzymanych treningów e, z powodu przeziębienia. E, mając z tyłu głowy wylot w czwartek właśnie tutaj e, stwierdziłem, że odpuszczenie nie jest złym pomysłem. A więc przepadły mi dwa baseny w tym tygodniu. W środę, w środę zrobiłem bieganie, już samopoczucie było trochę lepsze. Czwartek, rower. Tuż przed wylotem jeszcze rano wszystko na wariackich papierach. Generalnie, no, ciekawie. Ciekawy tydzień. Czwartek wylot, przylot tutaj na miejsce, na rezydencję o, ja wiem, dwudziestej pierwszej, drugiej czasu lokalnego. No i co? W piątek pobudka o siódmej, szóstej w zasadzie już nie umiem spać, czyli piątej trzydzieści czasu polskiego. Dyszka w spokojnym, w spokojnym tempie, w ogóle bez żadnego, praktycznie bez patrzenia na zegarek. Wzdłuż wybrzeża, piękna, malownicza trasa, piękna pogoda, wschód słońca w zasadzie, rewelacja, powiedziałbym dziesięć na dziesięć.
W sobotę rest. Też umówmy się tutaj, rest to nie rest. Nie mamy samochodu, więc dużo, dużo, dużo pokonywania kilometrów na nogach. W piątek trzydzieści tysięcy kilometrów, kroków w nogach. Wczoraj ponad dwadzieścia, także sporo. No i dzisiaj, dzisiaj półmaraton. Tak jak widać, piękna pogoda, która zaczęła się zaraz po bieganiu, żebyśmy mieli jasność. Po wyjściu z apartamentu i dojściu na trasę ulewa, dramat, e, <laughs> zerwanie chmury. Nie wiem, czy, czy to jest jedyny taki dzień w roku, ale jeśli tak, to właśnie na niego trafiliśmy. E, no i co? No i bieg. E, cały czas w deszczu. E, biegłem na krótko. Stwierdziłem, że w końcu będzie ciepło. A jak nie będzie ciepło, to trzeba będzie przyspieszyć. Pierwsze dziesięć kilometrów na cztery pięćdziesiąt siedem. Na pełnej kontroli, tętno trochę, trochę w kosmosie, ale, ale generalnie chodziło o to, żeby mieć pod nogą i, i cały czas był zapas, był spokojny zapas. Od dziesiątego, jedenastego kilometra taki dłuższy podbieg, w zasadzie najdłuższy tutaj, e, wiem, nawet zwolniłem chyba jeden kilometr do pięć trzydzieści, później nawrotka i z górki już cztery czterdzieści.
Do wypłaszczenia, na wypłaszczeniu pięć, pięć, zero, pięć, pięć, pięć. A, no i ostatnie cztery kilometry, jak to trener zalecił, troszkę szybciej, trochę z przyspieszeniem. Udało się przyspieszyć. osiemnasty kilometr cztery pięćdziesiąt, dziewiętnasty cztery czterdzieści, dwudziesty kilometr, chyba nawet, chyba nie pobiegłem nigdy tak szybko po takim dystansie, cztery dwadzieścia sześć, też pod pełną kontrolą. Na samym końcu jeszcze przed, przed metą lekki podbieg. Eee, no i wpadnięcie na metę, czas godzina czterdzieści pięć zero trzy. Myślę, że to dobry początek, eee, dobry początek tego sezonu. Rok temu takich rozbiegań w takim tempie nie było, nie miałem. Generalnie myślę, że to jest dobry prognostyk całego sezonu. Też cel był taki, żeby się nie zajechać, mimo tego opadu, żadnych otarć, żadnych bólów, żadnego dyskomfortu. Żywienie super, też testowe śniadanie dzisiaj, ryż, mm, ryż z budyniem, z odrobiną mleka, z bananem, jak złoto. No i tyle w tym tygodniu w zasadzie. Przyszły tydzień wracamy do normalnego treningu, bez przeziębienia, bez żadnych, mam nadzieję, że się nie rozchoruję po tym dzisiejszym biegu. Generalnie plan jest na trzy baseny, dwa rowery, dwa biegania. Nie wiem, czy siłownię też uda się wkleić. W sobotę badanie mobilności z chłopakami z Triathlon Master Movements w okolicach Krakowa, przed którym też nie mogę się nadwyrężać, czterdzieści osiem godzin, więc ostatni rower albo bieganie cięższe zrobię w czwartek rano. No i to jest w zasadzie ten tydzień. Po tym tygodniu jestem już umówiony na bike fitting do nowego roweru, także będziemy kręcić na czasówce i w zasadzie, w zasadzie tyle, nic więcej. Ta bluza już jest też trochę na wyrost, bo temperatura jest rewelacyjna, także śpiewy tutaj sąsiadów się zaczynają, więc pora kończyć i, i tyle.